Witam serdecznie. Wieża C trzy i to jest słabe. Należało dać szaszka tu i po król F pięć. Jeszcze jednego. Jeszcze jednego. Po król H trzy, wieża G pięć, wieża G osiem i czarna wieża nie zdąży przejść na G jeden. Natomiast nastąpiło zamiast tego wieża C trzy, H cztery, pion poszedł słusznie do przodu. I jeszcze teraz wieża C sześć dawało szansę na remis. Wieża C sześć, król G pięć, wieża C osiem. Zamiast tego wieża E trzy. No z nadzieją na końcówkę, no ale czarny widzi, że przy pionku bandowym nie wygra, więc próbuje z tej strony. Wieża E jeden, wieża E jeden, H trzy, wieża H jeden. Król idzie. Król H cztery, król F dwa, wieża F siedem, król G jeden. Teraz wiadomo, że nie można król G trzy, bo wieża tu z następnym. Ale zagrał wieża A siedem. Jeżeli król F dwa, no to król G cztery. Z wygraną czarnych. Dziękuję za uwagę.